Cześć, w tym filmie pokażę Wam kostkę cztery na cztery firmy Shengshou. Dostajemy ją w takim dość ciekawym, kolorowym pudełku, na którym SpeedCube umieszcza informacje o kraju pochodzenia kostki i inne ciekawostki o niej. Na górze widnieje logo firmy Shengshou i jest to wersja czwarta tej kostki. Kostkę możemy kupić na Allegro za cenę około czterdziestu pięciu złotych na Allegro u SpeedCube'a. Więc przejdźmy może teraz do budowy. Zapraszam serdecznie. Ok, więc tak się prezentuje budowa kostki. W środku mamy coś, co przypomina krzyżacz, krzyżak. Jest oparte na krzyżu, lecz ma taką trochę też dziwną, nietypową budowę. No i mamy tutaj cztery typy klocków. To jest klocek krawędziowy, dość ciekawy. Tutaj mamy takie dodatkowe elementy, które pomagają w poruszaniu się kostki. Taki element i taka nóżka. To są środki te, te środkowe. I tutaj mamy narożniki. Dość cienka nóżka. Też to wszystko ułatwia poruszanie się. Tak to jeszcze wygląda w pełnym pokazie. Ok, przejdźmy do następnej rzeczy. Ja szybko złożę kostkę i zaraz wracam. Ok, więc kostkę już złożyłem i może przejdziemy do poruszania, bo to jest chyba najważniejsze. Kostka trochę lokuje, ale nie jest to jakimś wielkim utrudnieniem w układaniu, ponieważ rewelacyjne ścinanie zakrętów z linii spokojnie. Czwarta generacja kostki, naprawdę dopracowali wszystko. W tył jednak nie, może tam z drobnego kąta. Minimalnie w tył. O, podwójne ściany równie dobrze i środkowe ściany również znakomicie się kręcą. Naklejki są przyklejone dobrze, nic tutaj nie odstaje, są idealnie wymierzone. Rozmiar kostki tyle, gdzieś z pół centymetra większa od normalnej trójki. Kostkę naprawdę bardzo lubię i polecam Wam serdecznie. Jeśli, nie ma, jeśli macie wybrać, którą kostkę cztery na cztery kupić, wybierzcie właśnie produkt Shengshou. Na pewno będzie, będziecie zadowoleni. Więc to była recenzja kostki cztery na cztery firmy Shengshou. Ja Wam serdecznie dziękuję. Cześć!